Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł w granice Judei i Zajordania, a tłumy znowu ściągały do Niego i znów je nauczał, jak miał w zwyczaju. I przystąpili do Niego faryzeusze, a chcąc Go wystawić na próbę, pytali Go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich, co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im, kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. I jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja,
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 Alleluja, Alleluja,
Alleluja,
Alleluja,
Alleluja,
Alleluja,
Alleluja,
Alleluja.
Spytano mnie, czy kazanie będzie długie. Mam nadzieję, że, że nie. I przyznam się szczerze, że proroctwo, które grupa prowadząca wyznaczyła na ten czas, jest tak dość obszerne, jest dość bogate, jakby trudne do wyrażenia, a brzmiało ono: moja łaska daje życie w obfitości. Łaska jest niesamowitą rzeczą, bo Bóg jest niesamowity, Bóg jest twórczy, Bóg jest pasją, Bóg jest życiem. I obfitość na miarę Boga jest tym, co totalnie wymyka się naszym ludzkim rachubom.
Dlatego chciałbym troszeczkę przewrotnie dzisiejsze słowo zbudować na przykładzie dwóch apostołów, którzy tą łaskę utracili. Poczuli głód. Jest tak, siostro i bracie, w naszym życiu, że Bóg, który jest dobrym pedagogiem, dopuszcza na nasze życie trudne doświadczenia, dopuszcza nawet grzech. Ja pamiętam, jak kiedyś mój spowiednik w seminarium po wyznaniu grzechów powiedział, a teraz w ramach pokuty pójdź do kaplicy i podziękuj Panu Bogu za swoje grzechy. Ale grzech brutalnie pokazuje nam, że potrzebujemy Jezusa, że, potrzebuj- że potrzebujemy Jego łaski i potrzebujemy jej w obfitości. Jeśli nie doświadczymy jakiegoś głodu, deficytu w naszym życiu, tęsknoty za Bogiem, to pojęcie łaski będzie czymś abstrakcyjnym. Nie? Czymś, za czym żeśmy marzy, marzymy, ale za bardzo nie wiemy za czym. Bo, bo Jego wybranie jest pierwsze, Jego łaska jest pierwsza. Na tą łaskę nie można zasłużyć. Jej nie można wykupić dobrymi uczynkami, tak wybrać jak w sklepie. Zapłacę Ci tyle i proszę, daj tej łaski w obfitości. To jest jedna z herezji, którą w naszych czasach bardzo mocno obala papież Franciszek. Pelagianizm albo semipelagianizm. Jakby wszystko zależało tylko od naszych zdolności, sił, intelektu i naszej świętości. Tych dwóch apostołów, których chciałbym wam dzisiaj przybliżyć, to Piotr i Judasz. Kiedyś podczas naszych spotkań mówiliśmy o Piotrze i Pawle, dlatego ci, którzy mają dobrą pamięć, mogą sobie odświeżyć troszeczkę Piotra. Zobaczcie, Jezus, wybierając każdego z nas, się nie pomylił. Jezus, powołując nas do swojej rodziny, do chrześcijaństwa, do Kościoła, się nie pomylił. Tak jak nie pomylił się, wybierając dwunastu apostołów. Ewangelia Marka i Łukasza inaczej ukazuje moment powołania, ale zawiera pewne elementy, które są niesamowicie ważne. Po pierwsze, Jezus przed wyborem tych dwunastu mężczyzn całą noc spędza na modlitwie z Ojcem. Każda z tych kandydatur jest omówiona z Ojcem Niebieskim. Każdy z nich jest chciany, Judasz też.
I dalej Jezus schodzi z góry i przywołuje spośród tego całego tłumu, który za nim kroczył, przywołuje tylko tych, których sam chciał i ich nazywa apostołami. Zobaczcie, jak wielu ludzi, którzy nas otaczają, znają Boga teoretycznie. Przyjęli sakramenty, poznali Go teoretycznie na katechezie, ale łaskę wiary gdzieś utracili. I to nie jest czas i miejsce, żeby oceniać ich drogę wiary, czy tą łaskę wiary posiadają. Ja mam takiego bliskiego, serdecznego przyjaciela jeszcze z czasów mojej szkoły podstawowej. Był kumpel, ta, ta, taki no kumpel ze szkoły podstawowej. I niekiedy, gdy rozmawiamy ze sobą, to jest człowiek, który doskonale zna Pismo Święte, zna doktrynę Kościoła i on wie, że to jest prawda. On mówi wprost: Paweł, ja wiem, że to jest prawda. Ja wiem, że to jest dla mojego dobra, ale ja nie potrafię uwierzyć. Bo wiara jest łaską. Każdego z nas Bóg chciał. Chciał, żebyśmy tutaj byli. Każdy z tych apostołów też się różnił, podobnie jak i my tutaj w Kościele różnimy się między sobą. Mamy inną wrażliwość, inne marzenia, inne potrzeby. Piotr to był trochę taki chłop oderwany od kosy. Kanciasty, toporny. Jak kochał, to całym sercem, zapewne jak czegoś nie lubił, to też nie było to połowiczne. Być może też dlatego Piotr, Jezus nazywa Szymona Petra skała, no bo on taki był. Twardy, trudny, kanciasty, toporny. Trochę się poruszał jak słoń w składzie porcelany, ale jednego nie można mu odmówić. Kochał Jezusa. I był w tej miłości porywczy, trochę może naiwny. Panie, choćby wszyscy, choćby wszyscy Ciebie zostawili, ja Ciebie nie opuszczę. Wystarczyła jedna próba. Rozżarzone węgle na dziedzińcu arcykapłana i kobieta. Proszę dobrze mnie zrozumieć, ale w świecie Biblii, w języku Biblii świadectwo kobiety nic nie znaczyło. Judaizm nie przywiązywał żadnej wartości do zeznania kobiety. To dopiero Jezus, chrześcijaństwo, przywraca godność, należną godność kobiecie. I Piotr zapiera się jako Żyd. Zapiera się tego, którego przecież kochał, przed kobietą.
Jeśli oglądaliście Pasję Mela Gibsona, jest tam przepiękna scena, kiedy Piotr trzykrotnie zapiera się Jezusa, ucieka i spotyka się ze wzrokiem, cierpiącym wzrokiem Maryi. To jest majstersztyk. Piotr zdradził Jezusa. Podobnie zresztą jak Judasz. Siostry i bracia, Jezus chciał Judasza. To nie jest tak, że Judasz od początku był skazany na zdradę. Zresztą za chwilę się o tym przekonamy. Jezus ufał Judaszowi. To nie jest przypadek, że nad trzosem apostołów, i to może mała dygresja, bo czasami spotykamy się z tym, że Kościół musi być tak ubogi jak Jezus, bo Jezus ponoć nic nie miał. Jest to bzdura. W tym trzosie, który miał pod swoją władzą, pod swoją opieką Judasz, kiedyś żeśmy siedzieli, tak liczyli na nasze warunki. Jezus na dzienne utrzymanie, na dzienne potrzeby miał około dwudziestu tysięcy złotych. Chciałbym. Ale Jezus był ubogi, bo pieniądz nie sterował jego życiem. On nie był przywiązany do pieniądza. Zresztą zobaczcie, kiedy Jezus nakarmia tłumy, karmi tłumy i mówi apostołom, kupcie im coś do jedzenia. Tam jest trzy tysiące, pięć tysięcy chłopa, nie licząc kobiet i dzieci. Dla apostołów nie ma problemu, Panie, za co to kupimy? Tylko gdzie zakupimy tak wiele dla takiej masy ludzi? Ale ten gest Jezusa, przecież najbardziej odpowiedni z grona apostołów, który był wręcz stworzony do tego, żeby opiekować się trzosem, to był Mateusz. To był chodzący księgowy. Nie mam nic do księgowych. Nie? Pobierał podatki, wyliczał podatki, rozliczał się z podatków z okupantem. To był facet, który po prostu miał dyplom do tego, żeby zająć się tym trzosem. Jezus zaufał Judaszowi. Wiemy, że Judasz zdradził, ale kiedy prześledzi się, siostro i braci, jego historię, okazuje się, że, Jez- że Judasz nie zrobił tego z powodów pieniężnych. Ta kwota trzydziestu srebrników, za które sprzedał mistrza z Nazaretu, to była opłata za niewolnika. To były grosze. Gdyby chodziło mu pieniądze, zapewne by przywłaszczył sobie trzos albo negocjował wyższą cenę.
Na czym polega problem Judasza? Judasz Iskariota, bibliści wciąż się spierają, skąd on tak naprawdę pochodził, ponieważ jego nazwisko, które ponoć miało określać jego pochodzenie, Iszkeriot, z rodu Keriot, nie potrafimy tego rodu zidentyfikować. Iszkaria, jakby pochodził z miasta Keriot, Kariat, nie potrafimy znaleźć tego miasta. Okazuje się, że na jednym z papirusów, w papirusie C, jego nazwisko jest zapisane jako Judasz Sikariota. Należał najprawdopodobniej do bardzo pobożnej grupy Żydów, którzy walczyli, dosłownie walczyli z okupantem rzymskim. Używali Sicariusa, czyli takiego małego sztyletu. I sposób ich działania był bardzo prosty. Wchodzili w tłum żołnierzy, zaczynali ich dźgać, zabijając odpowiednią ilość okupantów, potem rozchodzili się, sprawa załatwiona. Sykariuszem był też Barabasz, którego spotykamy na kartach Pisma Świętego. Pokazuje nam to, że Judasz naprawdę kochał swój naród. I z pewnością z biegiem lat, z biegiem chodzenia za Jezusem coraz mniej go rozumiał. Miłosierdzie? Prostytutki? Złodzieje? Co on w ogóle robi? Do tego dochodzi jeszcze śmierć, że ma zostać zabity przez okupanta? A przecież myśmy się spodziewali, to wciąż to ten wyrzut, który odbija się od czasów Emaus przez wszystkie wieki Kościoła. A myśmy się spodziewali. No właśnie, czego spodziewał się Judasz? Że Jezus będzie trochę na jego modłę, że będzie spełnieniem jego własnych marzeń. Pytanie, jak wielu spośród nas tak traktuje Jezusa. Nie? Że On musi zaspokoić moje potrzeby tak, jak ja tego pragnę, bo przecież ja to wiem najlepiej. Ale On jest Bogiem, a ja jestem stworzeniem. On jest Ojcem, który zna moje potrzeby i wie doskonale, czego mi potrzeba, zanim otworzę moje usta. Czy potrafię Mu zaufać? Jezus ratuje Judasza. Ten moment, kiedy w czasie ostatniej wieczerzy podaje mu macę zamoczoną w misie, w sosie, to nie jest Eucharystia. Judasz nie przyjął Eucharystii, nie zdążył.
Ta specjalna przyprawa, która znajdowała się w tej miseczce, to był charoset, mieszanka gorzkich ziół, które przypominały niewolę egipską, wymieszanych z bakaliami, z miodem. Kiedy człowiek to przełykał, najpierw czuł gorycz niewoli, a potem jego wnętrzności wypełniały się słodyczą, słodyczą ziemi obiecanej. To bardzo symboliczne podczas Paschy żydowskiej. Jezus, maczając tą macę i podając Judaszowi, mówi: Judaszu, ja widzę, ile w tobie jest goryczy. Zostań przy mnie, a sprawię, że twoje serce, twoje życie znowu wypełni się słodyczą. Ewangelista Jan notuje, że kiedy spożył macę, wstąpił w niego szatan i wyszedł, a była noc. Co było tak naprawdę przełomowe w historii tego apostoła? Kiedy idzie do Ogrójca. Warto sobie dzisiaj otworzyć tą, tą scenę ewangeliczną, może nie dzisiaj, przynajmniej jutro, bo dzisiaj to już będzie późno pewnie, jak wrócicie do domu. Nie straszę, jestem realistą. Kiedy Jezus przychodzi, przepraszam, kiedy Judasz przychodzi z, z żołnierzami arcykapłana i Jezus zadaje to pytanie, kogo szukacie? Jan nie konfabuluje, Jan nie zmyśla, Jan nie koloryzuje. Za każdym razem, kiedy Jezus odpowiada na ich wyjaśnienie Jezusa z Nazaretu, szukamy Jezusa z Nazaretu, Jezus wypowiada słowa ja jestem. Tak naprawdę przedstawia się, wypowiada święte, niewypowiadalne imię Boga, które ten objawił Mojżeszowi na pustyni. I ewangelista krótko puentuje, że za każdym razem, kiedy usłyszeli to imię, żołnierze są rzucani o ziemię. Padają na twarz przed majestatem imienia Bożego. Judasz to widzi. I w jednym momencie zrozumiał, co zrobił, kogo tak naprawdę wydał. Wraca do arcykapłanów, wrzuca trzydzieści srebrników i on nie mówi zgrzeszyłem, on dosłownie mówi hemarton. Pomyliłem się, wydając krew sprawiedliwego. Ile razy my w życiu się mylimy? Rozmijamy się trochę z Jezusem, z Jego nauką. Chcemy budować swoje życie na własnych zasadach, nawet doginając troszeczkę do tego Pana Boga. Hemartia, grzech, to jest chybienie do celu. Czego zabrakło Judaszowi?
Judasz był zbyt dumny, żeby przyznać się przed sobą samym. Był zbyt dumny, żeby przyznać się przed Jezusem, że mógł się pomylić. Poszedł i powiesił się. Tak tragicznie kończy człowiek, który, który jest zbyt pyszny, żeby stanąć przed Bogiem w swojej słabości, nagości. Tak przegrał Judasz. Piotr w odróżnieniu do Judasza wraca do Jezusa. Ten słynny dialog, kiedy Jezus siedzi nad ogniskiem z rozłożoną rybą. To ognisko jest niesamowicie ważne, bo ewangelista używa tutaj dokładnie tego samego terminu, który jest na wzgórzu świątynnym, na placu arcykapłana, tam gdzie Piotr wyparł się Jezusa trzy razy. Antrakija, płonące węgle. Piotr staje naprzeciwko Jezusa i spróbuj sobie wyobrazić cały dramatyzm tej sytuacji. Jezus wraca do momentu powołania. Szymonie, nie Piotrze, Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie bardziej aniżeli ci? I Piotr, który musiał, siłą rzeczy musiał patrzeć dokładnie w te same żarzące się węgle, przy których się zaparł. I spogląda na Jezusa. Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. On już nie jest narwany. On już nie jest toporny. On już nie jest kanciasty, bo poznał swoją słabość, swoje ograniczenia. Wraca do Jezusa. Siostro i bracie, konkluzja. Jak mogę doświadczyć łaski Bożej w obfitości? Przede wszystkim w Kościele. Bo to jest to miejsce, w którym On pragnął, żeby ta łaska rozlewała się obficie. I to tak naprawdę nie zależy od naszych wysiłków, nawet od naszego samopoczucia. Zobaczcie, jaki Bóg jest mądry, jaki Bóg jest, Bóg jest delikatny, że przychodzi w prostym obrzędzie, niezależnie od naszego samopoczucia, od naszej doskonałości. Przychodzi jako kawałek chleba, kruchy, podatny na zgubienie, podeptanie. On to wszystko wkalkulował. Tu nie chodzi o twoje wysiłki, twoją świętość osiągniętą przez, przez twoje ćwiczenia duchowe.
Czy potrafisz tutaj stanąć z wdzięcznością i przyjąć Go takiego, jak przychodzi? Nie kreować sobie Jego obrazu, przyjmować Go jako dar, największy, nie chcę tego spłycić, największy dar, prezent tego wieczoru. Dać się zachwycić jak dziecko i pozwolić Mu wypełnić się tymi łaskami, których, które On chce Tobie ofiarować. Może wtedy unikniesz rozczarowania. Może po raz pierwszy z tej świątyni nie wyjdziesz rozczarowany, że nie otrzymałeś tego, co chciałeś, ale dostrzeżesz Jego obfitość, bo On jest Panem, a ja stworzeniem. Druga rzecz. Czy potrafię stanąć przed Bogiem w prawdzie, że jestem słaby, że zawodzę? Czy nie jestem troszkę zbyt dumny jak Judasz do tego, żeby przyznać się przed Nim, pokazać Mu rany, które noszę, moich błędnych decyzji, które być może myślałem, że są słuszne, ale pokaleczyły moje życie. Może to zabrzmi dość dziwnie, ale czy masz odwagę przed Bogiem stanąć nagi? Taki, jaki jesteś naprawdę. Wiecie, my niekiedy jesteśmy mistrzami kamuflażu. Teraz miałem taką okazję, że miałem dwie serie rekolekcji dla sióstr zakonnych i tak mówię, patrząc na życie zakonne, że nasze habity to taki trochę kamuflaż, czasem nawet przed Panem Bogiem, bo chcemy się pokazać z jak najlepszej strony. Ale On nie uleczy naszych ran, jeśli Mu ich nie pokażemy. Czy masz odwagę stanąć przed Nim nagi, taki jaki jesteś, pozwolić Mu się dotknąć i uzdrowić? Może niekoniecznie to, o czym ty marzysz i czego ty oczekujesz. Pamiętam jedne z rekolekcji dla kościoła domowego, ostatnia adoracja. I tak mnie natchnęło, mówię, Panie Boże, no dobrze, spróbujemy. No bo wszyscy się głowili, jakie teraz postanowienie po rekolekcjach. Nie? Wysiłek intelektualny, co ja mogę zrobić, w czym mogę być doskonały. Znowu poleganie na samym sobie. A ja nigdy tego nie robiłem. Poprosiłem, żeby zamknęli oczy w obecności Najświętszego Sakramentu i pierwszą osobę, pierwsze wydarzenie, pierwsze słowo, które im przyjdzie na myśl, potraktowali jako Boże wezwanie.
Na tych rekolekcjach był Witek. Mam nadzieję, że jak mnie ogląda, to nie dostanę za to, że, że zdradzam jego niesamowite odkrycie, bo ten chłop mnie rozwalił. Mąż pięciorga dzieci na tych rekolekcjach, no biegał z tymi dzieciakami, zmęczony niesamowicie. I kiedy zamknął oczy, nagle przyszła mu na myśl, przed oczy stanęła mu twarz jego dorosłego syna. I przyszedł taki zachwycony tym, mówi: słuchaj ojciec, ja nawet w czasie rekolekcji o nim nie pomyślałem, bo myślałem, że nasze relacje są normalne. Kocham go, mamy ze sobą kontakt, rozmawiamy. Ale kiedy zacząłem się pytać Jezusa, dlaczego, dlaczego właśnie On? Przecież mam małe dzieci, mam żonę, która potrzebuje opieki, pomocy, jest praca, zadania, zadania domowe, małżeńskie, zawodowe. Dlaczego właśnie On? I zdał sobie sprawę, że Bóg chciał uleczyć ich relacje, które były poprawne, ale brakowało tam prawdziwej ojcowskiej miłości, relacji ojca z synem. Stanąć przed Bogiem nagi, żeby On mógł dotknąć tej rany, która być może najbardziej przeszkadza mojemu życiu. I trzecie, myślę, że najbardziej trudne do przyjęcia, szczególnie w naszych czasach, ale z Janem Pawłem drugim było tak samo, bo największy problem z papieżem miał Kościół w Polsce, który strasznie go kontestował aż do momentu zamachu. To był moment przełomowy. Kiedy popatrzymy na historię Judasza, zadziwiające jest to, że Judasz, nosząc w sobie nierozwiązane pytania dotyczące Jezusa, nie znalazł odwagi, żeby po prostu pójść i się go spytać. To jest wręcz dziwne. Przecież byli ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ja też nie wierzę, że Jezus nie stwarzał takich okazji, żeby ten uczeń poraniony, który zaczyna plątać się w, tym, w tych całych swoich dociekaniach, żeby ten uczeń po prostu mógł poznać, kim on jest naprawdę. Przecież on słuchał Ewangelii. No siedział w kościele i słuchał Ewangelii, podobnie jak my. Ale nic do niego nie docierało. Zadziwiające jest natomiast to, że im bardziej Judasz oddalał się od Jezusa, tym bardziej oddalał się też od Kościoła, od wspólnoty dwunastu, jedenastu. A oni nie zrobili nic, żeby go ratować. To jest bolesne.
Droga siostro i drogi bracie, czy budując swoją wiarę trwasz we wspólnocie Kościoła? Czy potrafisz w duchu wiary być posłuszny, posłuszna nauczaniu papieża, Ojca Świętego? No skoro wierzymy, że pośród nas jest Duch Święty, że ta łódź to nie jest jakaś łajba, która jest pchana przez podmuchy czasu, historii, ale jest to łódź, która, która jest pchana podmuchem Ducha Świętego. To pytanie, czy rzeczywiście sercem jesteś w tym Kościele? Te trzy rzeczy, tak, tak bardzo proste, tak banalne, ale są chyba warunkiem wstępnym, podstawowym, fundamentalnym, żebym mógł doświadczyć Jego łaski. Bo On przychodzi na swoich warunkach, bo On jest Bogiem, a ja jestem stworzeniem.